Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrody za Squad Battles. Jeszcze pod koniec odcinka omówimy nowy sezon, ale najpierw przejdźmy do odebrania nagród za Squad Battles. Jak widzicie, wbiłem klasycznie Elite dwa, więc przejdźmy teraz do otworzenia tych paczek. I zobaczmy, może uda się też coś trafić ciekawego. Na początku mega paczka i zobaczmy, co tu będzie. Jest Haller. Więc okej, mamy ekrany, trochę monet powinienem zarobić. Oszewska Cazorla, więc troszeczkę monet myślę, że zarobię. Okej, zobaczmy, co tutaj jeszcze jest ciekawego. No są karty kondycji. Chociaż te kondycje też chyba sobie powystawiam na sprzedaż, no bo mam ich bardzo dużo, więc myślę, że ich też sobie powystawiam na sprzedaż. No więc okej, wyślimy sobie wszystko do klubu i jeszcze mamy duplikat, więc możemy squicksellować i otwórzmy teraz następną złotą paczkę piłkarzy premium. I zobaczmy, czy będzie tutaj coś ciekawego. Jest Otamendi, więc okej, kolejne ekrany. Też trochę powinien kosztować, bo te karty się przydają do S B C, więc myślę, że trochę powinien kosztować. Więc powysyłajmy sobie wszystkie te karty na listę transferową. No okej, przejdźmy jeszcze do ostatniej mega paczki. Oto Melcom, więc okej, takie no, nawet przyzwoite nagrody, no troszkę monet za tych piłkarzy dostanę, jeszcze jest Götze i Maddison, więc myślę nawet całkiem spoko nagrody i tak. Okej, jeszcze mamy zmianę pozycji. Trochę też innych rzeczy, są, jest też kondycja. Więc okej, wyślimy sobie to wszystko do klubu i przejdziemy jeszcze do omówienia sezonu. Więc okej, omówmy sobie jeszcze szybko ten sezon. Jak widzicie, już trochę tutaj też wbiłem tych poziomów, więc na początku były oczywiście monety, trochę paczek, kilka tifo, no i na początku jest też całkiem ciekawy zawodnik w wersji Historii Icon Prime na wypożyczeniu, jest im Andrea Pirlo, więc też bardzo ciekawy zawodnik do zagrania i do przetestowania nim. I właśnie jak chcecie mieć te karty na nieograniczoną ilość meczów w meczach towarzyskich oczywiście, no to pamiętajcie, żeby zostawić im jeden mecz wypożyczenia co najmniej, to wtedy możecie grać w meczach towarzyskich tymi kartami bez limitu, bo w meczach towarzyskich się nie zużywa wypożyczenia oraz kontrakty, więc można tymi kartami grać, więc fajnie można się nimi też pobawić. Dalej mamy też trochę herbów, paczek. I tutaj mamy za dziesiąty poziom kolejnego świetnego piłkarza na wypożyczenie, jest nim Ronaldinho. Ja właśnie tym Ronaldinho grałem w drafcie i grał mi się nim naprawdę świetnie, jest naprawdę bardzo szybki, zwinny, potrafi dobrze wykończyć, więc może być też ciekawą opcją do zabawy.
Później mamy też cieszynkę, też kolejny herb, kolejną paczkę. Fajnie, że te paczki są, bo się przydadzą właśnie też do otwierania, bo jeszcze są totsy. No i za poziom piętnasty mamy trzech zawodników do wyboru. Pierwszy to jest Gil Diaz, nie wiem, czy dobrze go wymawiam, ale jest to całkiem ciekawy skrzydłowy. Drugim jest Sabi, też całkiem ciekawy skrzydłowy. Właśnie tutaj są dwaj bardzo fajni skrzydłowi na ławkę jako zmiennicy oraz mamy też Mirandy. I on akurat może być też ciekawą opcją do składu, ponieważ jest on zawodnikiem z, z dobrego klubu i z dobrej ligi, więc może go fajnie połączyć, jeśli komuś by się przydał, ale jednak myślę, że obecnie większość graczy ma lepszych lewych obrońców, ale też ten Miranda może być ciekawy. Ja chyba wybiorę tego Sabiego, ponieważ jest on całkiem ciekawym skrzydłowym, jest dosyć szybki, ma dobre strzały, dribbling, zwinność, więc myślę, że chyba jego wybiorę na ławkę jako super zmiennika. Dalej mamy też całkiem fajne tifo. Później mamy też kolejne kilka paczek. Znowu jakiś herb. I tutaj mamy za dwudziesty drugi poziom też naprawdę świetnego piłkarza na wypożyczeniu. Jest nim Maradona w wersji historii ikony Prime i to jest on aż oceniony aż na dziewięćdziesiąt dziewięć, więc też całkiem ciekawa ikona do składu, żeby przetestować go sobie. Dalej mamy znowu kolejne paczki, kolejne cieszynki. No i mamy poziom trzydziesty i tu jest naprawdę kilku ciekawych piłkarzy do wyboru. Pierwszym z nich jest Gabriel Jesus, całkiem ciekawy, szybki napastnik z bardzo dobrym, solidnym wykończeniem. Również bardzo zwinny i wytrzymały, więc zastanawiam się, czy go nie wziąć do składu. Jeśli uda mi się wbić trzydziesty poziom, to chyba wybiorę, wybiorę tego Gabriela Jesusa, ponieważ mógłbym grać nim na S P O zamiast Jamesem. I tutaj jeszcze mamy również do wyboru Matuidiego, również bardzo ciekawy defensywny pomocnik z Ligi Włoskiej. Też bardzo fajny, bardzo dobre tempo, bardzo dobre w obronie i fizycznie, więc też może być ciekawym wyborem. Oraz mamy też Draxlera, więc też bardzo ciekawy ofensywny pomocnik, można nim fajnie połączyć na przykład Neymara, Mbappe oraz innych zawodników, więc też bardzo ciekawy wybór. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.